Zawody trwają, chłopaki walczą. Ogólnie wyjechały już jakieś dwie, trzy rybki razem z moją, ja się nie liczę, ale same szczupaki. Na G F jeden dwie, na ta druga nie wiem na co wzięła, ale zobaczymy. Szczupaczek czy okoń? Nie wiadomo. Szczupaczek chyba. Ale jest pierwszy. <laughs> Uważaj na płyty. Poszedł, ale zaliczony. G F jeden?
Tak.
Standardowo.
Wziąłem fluorokarbonu, nie, żeby nie przegiął.
No, trzeba sprawdzić, bo...
I zarzucił i szczupak idzie i puści. Przeć.
Przeciął?
Kurwa, na zagrawkę. Na zagrawkę.
No. Delikatnie ci szarpnij. Jest! Spóźniłeś, spóźniłeś się. O minutę.
No wiem.
Macie... O, dobra, zaliczymy. Spokojnie, nie łap, bo wpadniesz. Zaliczymy, na spokojnie. Najważniejsze, że o kiju nie zejdziemy stąd. Pukają. O, u mnie tak samo. O, jest. No, szczupak.
Chciało mi spać.
Ale stoją na dnie samym. Bo czekałem, aż prawie z dna uderzył. Ale bydlak.
Idziemy dalej, czy?
Tak, przechodzimy dalej, no. Przejdziemy dalej. Jak powiążą. Możecie przechodzić powoli, śmiało. Nie zgubimy się. Jak się nic nie dzieje, to nie ma co stać tutaj. Same szczupaczki jakieś, to nie ma co.
Przeczytał mi powiedział.
Ale wcześniej na tym kołowrotku tak miałeś, czy nie?
No właśnie nie.
Może plecionka jakaś, wiesz? Ogonek ci się zawinął. Z tego Selecta są spoko plecionki tanie, a są spoko.
Ja tak na szybko kupiłem, bo już miałem stary mały.
No, bo niektóre plecionki są takie, że one same w sobie się skręcają, jak są. Jakieś trefna się trafi.
No to się nie mnie najgorzej, ale strasznie się plącze. Nie miałem wcześniej.
No ale grubą masz plecionkę?
Chyba zero dziesięć.
A wędkę masz do ilu gram?
Do siedem.
Do ośmiu?
siedem.
Siedmiu.
jeden siedem.
No taką zero sześć sobie musisz kupić. zero osiem to max. No konka to cieniutka plecionka. Zobaczymy.
Mam takie ciekawe pytanie, jak, co, co tutaj właśnie założyć, bo to jest dla mnie pierwszy raz tutaj jestem, więc nie wiem, co założyć dokładnie.
Co tam? A jakie masz przynęty?
Mam, mam wszystkie miksy Great Fishów.
No my na górę fisza. Tutaj też chłopak złowił na złotego. Ja złowiłem na... Też podobie coś na złotego. Zielony Great Fish. Możesz próbować. To one na zielone też lubią brać. Ostatnio białe tanty jak masz. Też ostatnio miałem fajną rybkę na białą tantę. Można też próbować coś na coś większego, jakieś trzy cale i ciężej trochę, cztery pięć gram, bo one ostatnio tak tu lubią reagować, wiesz, na cięższe trochę. Ale jak masz Great Fisha mixik, to na to można skubać. Zielony, złoty, biały też, biały też fajnie brały. A ile gram masz założone?
Ile gram?
Główkę?
E, trzy.
Trzy. No to nie, no to spoko. Ale mówię, tam dalej jak się zrobi czyściej, to można próbować trochę ciężej łowić, bo tutaj to jest zarośnięte. One przy dnie same siedzą, przy dnie są przyklejone.
Nie.
No, trzeba poczekać, aż opadnie dobrze do dna. Przynęta i podbijać powoli.
Ja teraz szukałem właśnie w Toni.
To oni nie. No tu jest, wiesz, no, tu jest ciężko, trzeba je wydubać, bo one tu jest zielsko. I one między tym zielskiem stoją, France. Ja mówię, mi, mi wziął, opuściłem na sam brzeg, znaczy na samo dno chwilę przytrzymałem, bo coś tam robiłem, podbiłem i zaraz uderzył.
Ja ogólnie właśnie łowię na tym, na, na Widawce.
Jak na widawce.
Rzeka.
No wiem, wiem, ja też na widawkę śmigam, tylko tutaj bardziej.
A u mojej babci tam znam wszystkie dołki, gdzie co jak, gdzie się ryby chowają.
Ale w którym, w których okolicach łowisz na widawce?
E, niedaleko Szczercowa.
A, no to ja też tam jeżdżę.
Ostatnio właśnie tam pierwszego szczupaka złowiłem.
Ja na Lubośni. Na Lubośni jeżdżę.
O, głośno.
Na Lubośni szczupaka drugiego stycznia złowiłem, sześćdziesiątkę do tego, właśnie na, na wędkę do dwóch gram. To myślałem na początku, że mam zaczep. I też na fluo zero osiemnaście wyjechał, ale powoli, powoli, ale wyszedł. Ale jak idź, próbuj, trzeba próbować.
Dobra, to idę łowić.
No mówię, przy dnie, mówię, tam dalej jak przejdziemy, to można śmiało ciężej zakładać.
O, ale uderzył. Jak jest okoń, to jest ładny okonek. Ale to jest chyba szczupak. Szczupak. Nie, o kurde. Ale ładny okonek. Ale okonisko. Ale piękny okoń. I na G F jedyne. Standardowo. Aż go zmierzę, bo chyba będzie jeden z większych tu na tym, w tym sezonie, na tym zbiorniku. Trzy dychy ma? Nie.
Ładnie.
trzydzieści jeden. No gdzie są czterdziestki?
Tyle? trzydzieści jeden.
trzydzieści jeden. Uciekaj. Jest rybka. Masz podbierak? O, ma tutaj kolega pomoże. Okonek? Szczupaczek. Następny. No spoko, już mamy parę rybek.
Mierzyć?
Zmierzcie, bo się tu wygra największa ryba, nie? Masz miarkę?
No.
Czy wam... Wow.
Drugi w życiu.
No.
Super.
Opadł.
Great Fish działa.
No, opadł się właśnie.
Ale mówię, ludzie jak na live wchodzą, to mówią, że tylko marketing Great Fish, ale naprawdę te przynęty są, kurde.
Ładny, ładniutki. Większy w życiu. Życiowa.
Życiowa?
Chyba. No. Trzy, cztery dychy ma.
No jak coś takiego na parku Olszewskich złowił.
A łowiliście tam kiedyś, na tym parku? Jest tam coś?
Jak? No trzydzieści jeden ja miałem szczupaka.
Tak?
No na profilu mam się.
O kurde, nawet nie widziałem. Kiedyś tam miałem jechać, popatrzeć właśnie za okoniem, zobaczyć, czy tam jakieś okonie są.
Tam z konia to
Nie ma. Lipa.
prędzej kleń. A klenie są duże.
Tam są duże klenie?
Trzydziechy jak.
No to kurde, nawet nie wiedziałem, że tam...
Stoją rakiety takie w wodzie.
Nawet nie wiedziałem, że tam ryby jakieś są. Bo na Widawce tam dalej, tam jak są tory, to tam jest, stoją okonie.
To, to tak.
Ale nie byłem tam nigdy, bo to zarośnięte. Wyjmiecie, czy chcecie wypinaczki?
Nie no, wyjdziemy. Ja nie wyjąłem się pewnie już okaleczył dawno.
Czemu? No, małe szczupaki się ciężko wypina.
Trzymaj, trzymaj. No może jednak nie. No bo to daleko.
No ale został.
Tu ma coś ten, to nie się trafię.
Jak nie możesz wyjąć szczupakowi przynęty, to wiesz co się robi? On często pysk zamyka, nie?
No one są... Ale one tu mają taki ten... Szczupak ma taki punkt przy łbie, że jak go ściśniesz...
Tak. To nie zamyka. No to mi kolega pokazał, że taktyka się łamie i taktyka tak robi.
<laughs> To... Ile?
Równo.
trzy siedem.
Trzy siedem.
Git.
Można tam na spadek iść?
Tak, gdzie? Idziemy, no idziemy, jak tu się widzicie, no. Trzeba trafić gdzieś te okonki, powoli trzeba rzucać.
Ma ryb.
Ma rybę? Siedzi. Siedzi kolejna rybka. Szczupak.
A był jak okoń był.
One tak biją te małe, czekaj, bo żeby ci nie ściął.
E, maluszki. To dzięki.
Jest. Myślałem, że coś...
Nie bierzemy go raczej, nie? Z trzydzieści, dwadzieścia pięć.
No, trzydzieści gdzieś ma. Nie będzie większy. Od tamtego.
Ci zdjęcie tylko zrobię.
Rusek to mi takie haki sprzedał, że mi karpie powykrzywiały kiedyś na grobli.
Ja tam na grobli w ogóle tam nie jeżdżę.
Też nie lubię.
To taki karp i mi wykrzywił haczyk. Mówię, no Rusek pieprzony.
No ja tam byłem u niego, to przynęty to ma tanie, woblery za dychę to...
No, pokupisz, no tanie są. Nie związał jeszcze? Co on jeszcze wiąże?
No tam gdzie byliśmy.
Idziemy tam, bo tam coś się działo, chociaż i pójdziemy najwyżej w tamtą stronę.
Słońce przynajmniej.
Tam już słoneczko, ciepło będzie.
No widzisz.
Jak nie, to pójdziemy do dziadków na ognisko.
O, może kiełbaskę pokosztują.
No oni to szybciej rybkę świeżą jedzą tam.
Świadek tego jak tą rybę.
Siema wszystkim, siemano. O, jest. Ale uderzył. Jest, no. Co to jest? Szczupak.
Na co?
G F jeden. No spoko, może się wypnie sam, o, gitara.
To chyba największy.
No. Może miał wymiarek. Nie lubię takich dotykać. Duży, bliziutko stał na spadzie. Na samym spadzie stał. Nie, nie miał sześćdziesięciu. Pod wymiar może coś. O, w wodzie się taki wydaje. Jest? Aj. Ścina. Jakie miasto? Bełchatów. Bełchatów, miasto Bełchatów. Siemano, witam wszystkich. Siemaneczko. Był szczupaczek przed chwilą, ale ściął zestaw. Dokładnie, no elektrownia Bełchatów, dzięki za TikToczka. Ale się robi duszno, zrobiło się ciepło. Zrobiło się ciepło. Co, na coś dużego wziął, czy na mniejsze rzucałeś?
To nagle ciszę.
A.
Co?
Czy tu mam ciemniejsze?
Na te niebieskie też mi kiedyś brały w spoko.
To właśnie to mam ciemniejsze.
A ja teraz łowiłem, a ty... Na te też są brania, wiesz?
Na te... Na te?
Na te, no. Na te złote teraz też można próbować, jak słońce wyszło. Te czarne ze złotym brokatem też lubią podgryźć.
Poproś, poproś o te na Mikołajki. O, o łódźka, która ma żyłkę, nie?
A Mikołajki to się wędkę prosi. Rózga.
Takie małe szczupaki przy tym brzegu, to bym... To jest moja jedyna wędka.
No.
Kupiłem na wędki dziadka. I ten, to jest ten drugi. Ja sobie właśnie wędkę pod rzekę, bo tam dużo koni jest. Nie wiem, czy taką właśnie pod szczupaka kupić. Taką od dziesięć do czterdziestu.
No, dziesięć trzydzieści, dziesięć czterdzieści gram, taka...
Ale to widziałem też takimi mniejszymi, to ci takie pięć dwadzieścia pięć bym chyba kupił. pięć dwadzieścia pięć.
Wiesz, wszystko to jest kwestia budżetu.
No?
Wszystko kwestia budżetu, ale no idzie kupić fajne, tanie wędki, jak ktoś tam, wiesz, na początek szuka wędek, spoko, to mówię, te, zawsze mówię, że te Mikado Big Slide'y są spoko wędki.
No, kuzyn właśnie ma.
Jacksony Grey Streamy też są naprawdę fajne, spoko wędki.
Się właśnie zastanawiam nad nim.
Wiesz, jak tak na początek, jak tam, wiesz, coś mi nie ma hajsu albo łowi sobie tak dlatego, dla yy, raz na jakiś czas, to spoko. I dużo też takich normalnych, wiesz, wiesz, wędkarzy, jak nawet live'y tam niektórzy prowadzą, to sporo osób właśnie jest takich, co łowią tymi big slide'ami też. Nie, nie mam swojego stawu, jesteśmy na P Z W dzisiaj.
Ważny z kwiecień, maj, no z sześć miesięcy.
No. No i to jest to, że tak jak na przykład ktoś nie spinninguje, nie chodzi po rzekach, że nie może na przykład wykupić sobie karty na pół roku, nie? To jest chore wszystko. Czemu nie łowisz? Bo ja nie łowię, ja to sobie tutaj...
To Felix.
Belly? No spoko. Powiem ci, że ten z Mikado, co ja kupiłem tego Belly Boata, to bardzo fajny.
Tam jakiegoś...
Ale ty to jesteś leciutki, to tobie ten z ganki tani by wystarczył.
Ja tam, ja tam wypatrzyłem jakiegoś za pięćset pięćdziesiąt.
No, są te z ganki właśnie, czy coś, to spoko są te też Belly Boaty. Tyle, że one tam mają, mówię, wyporność do stówy, to ja to bym zatonął na tym.
Ja mam ile? Ja mam pięćdziesiąt dwa.
<laughs> No, no to nie, to... Te z ganki też są właśnie spoko.
No dokładnie. Było?
Ostatnio pytałem, czy, bel, czy belbuta, czy na belbuta, czy trzeba po, pozwolenie.
Nie, nie musisz. Do siedmiu metrów nie musisz rejestrować żadnej tej.
Że łódkę sześć dziewięć.
Co?
Że łódkę sześć dziewięć.
Silnik do piętnastu nie musisz mieć patentu. No do piętnastu koni, a łódkę do siedmiu metrów nie musisz nigdzie rejestrować.
Miał takiego... Nie, dwa te, dwa dzwoneczki, to nie?
No.
Dwie minuty później rozwalił.
No tam w Brico nie ma jakichś fajnych marek, ale też Jacksona akurat te przypony są spoko, agrafki są, bo niektóre te agrafki to mają na dwa roz, te rozciągnięcia.
Ja tam lubię do Ruska, tam na rynku.
Ta.
Chodzi.
Ja tam kiedy, no, kiedyś to się tylko tam kupowało, jak nie było tych wędkarskich tyle, ani sklepów. A on też tam ma chyba sporo rzeczy, nie? Ten Rusek.
O!
No, tam są fajne, dużo blach.
Nie, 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 zakruczę Bełchatów.
Ostatnio sklepa ma. Tylko że peletu tam się nie opłaca kupować, bo nawet ptaki nie chcą tego jeść.
Tak?
Twarde jak kamień, u Makary go z godzinę namaczałem.
Nie wiadomo co to jest.
Kolega wyczał jakiś pelet tam za dziewięć złotych, jakiś amerykański, to jeden z lepszych. dziewięć złotych za kilogram.
No to tani. Przecież wędkarskim ile? Pół kilo chyba kosztuje za dwie dychy, nie?
No Chinka to kosztuje chyba...
Z tego Featherbitesa, czy tam czy jakiejś tam firmy.
No ale Chimek to jest też taki... No nie. Go!
Nie, ja tam do Karasiego bardziej wolę tą siódemeczkę tam na Bełchatowie.
Bo daleko, bo tak ty ziom, ziomek. No widziałem, że...
A, no, no, no.
Ona tam fajne, te multizy.
Tak? Ma wszystko.
No,
<clears throat> O, uderzył.
lubię?
Nie. Raczej pistolecik. Raczej pistolet jakiś.
Nie wiem, sobie dali zamówienie.
Jak? Ja nie podebrać.
Jest, no. Nie, mały.
Mały.
Spoko. Ło. Tak, żeby nie zerwał przyponu.
Na co wziął?
No Great Fisha.
Jak ja tam rzucałem, to nic nie było.
Ale wyczepianie tych małych szczupaków.
Tak, no ja mówię, nienawidzę ich wyczepiać.
To ślizgi.
Ale ładny.
Jeszcze o. Zastał tak fluo, żeby...
Czerwony?
Nie, to jest ten taki...
A.
Tak.
Co, do jedenastej łowimy?
No można.
Akurat jeszcze. Co?
Zmieniamy?
Co zmieniamy?
Miejsce.
Możemy iść jak coś dalej, jak chcecie. Obojętne, mi to tam jest. Możemy przejść dalej. Gdzieś tam poszukać coś.
Tą czy? Tamtą to chyba nie ma sensu iść, no bo tam się nic nie działo.
Jarek.
Taki pod pięćdziesiąt?
Ja mam, tak.
Dzisiaj za okoniem, no. Nie, on będzie miał ze czterdzieści, czterdzieści pięć, sześć. Nawet nie będzie miał chyba czterdzieści pięć, ze, ze czterdzieści dwa.
Na jakiego?
Na tego cały czas.
A, mi nie chcę na niego brać.
Ładny. Jakbym ja takiego zrobił, to fajnie by było.
Ja tą chłopie tą, taką miarę. Nie chce mi się ich rozkładać.
O, dawaj gumę.
A, już jest po gumie.
Jaj.
Przełóż.
No i...
czterdzieści dwa.
O, czterdzieści dwa.
Nie.
Ładny.
Większy, większy od mojego.
O,
No, łapcie go.
Ale go podbierakiem.
dawaj go, dawaj go.
A one są głupie te szczupaki, to może walną. A te G F jeden to już...
Tu.
Ile?
G F jeden na jedyny minus, że są miękkimi gumami.
Tak, no. Ale te wszystkie handmade'owe gumy są. Oni je leją z... No ale... Oj, sorry. Widzisz wystawienie.
Ruszyłem.
Spoko. Nie złamałeś sobie wędki?
Nie, no, ja ich nie złamę. Ja się też zagapiłem.
No, w miarę. Przy brzegu samym wziął. O, już po ogonku. Ale chociaż mam przypon. Śluz pieprzony, nienawidzę tych szczupaków. Siedzi?
Podbierak?
O, jest rybka. Ale jest. Druga.
Wygrywa.
Wygrywa.
Metruwa.
Jest metruwa. Siedzi? O, jest następny. Czekaj, czekaj, czekaj. Spoko, spoko.
Dawaj, to coś silne.
To jest silne.
Jak hamulec masz odkręcony, to jest.
Czyli dwa dwa, remis.
Dwa, dwa jest.
A trzecie miejsce co tam wygrywał?
No ty wygrałeś.
Ale co tam wygrywało?
Czapkę masz i główki. I czeburaszki, głowy. Jest tam tego trochę. O, jest rybka.
Drugi się odpiął sam nawet.
I tyle miałem wędkę.
Odpiął się już?
No, mierzcie go. A, a, a kto miał największą rybę?
Posuwa. Sewery.
A.
Na razie ja, ty, to jest dobre.
No a. <laughs> Ja to musi zmierzyć. Spadł?
Aj, kurwy.
A i widzisz. Ale na zakończenie było coś. Wywalczony.
Liczy się?
Nie no, spadł. I tak chyba jeden, on nie miał jeszcze ryby, nie? Czy miał? Miał jedną.
Tam na tamtym zbiorniku. Ja to częściej tam gdzieś tam bywałem, no.
Na brudnym? Wiesz co, ostatnio tam pływałem, to cisza. Palec złamany, ale...
Trudno.
Dobra, kończymy to. Dzięki wszystkim, że przyszliście, za przybycie, że udało się was odciągnąć od komputerów. Dzięki wielkie, piąteczka. Rozdam wam nagrody. Ci, którzy nic nie wygrali, odezwijcie się do mnie, to podrzucę te trzy czapeczki dla tych trzech osób. Dobra, to miało być za pierwszą rybkę, to jest dla ciebie, którą złowiłeś. Teraz tak, największa ryba. Tak, i ty też miałeś dwie, u was jest remis, więc podzielimy to tak, żeby było sprawiedliwie.
Pokaż.
A wam podrzucę czapeczki. Wy się znacie razem? Znacie się? I ten chłopak co pojechał, tak?
No.
W trójkę?
Marcela tego, teraz się znamy już.
Dobra.
Witam.
Tu chłopak, ten miał naj, tutaj największa ryba, tam pierwsza ryba i tu był remis, bo złowili po dwie ryby.
O, tu się przydadzą. Brakowało mi tam. Jakieś to...
Jest, coś tam, <laughs> coś tam jest. Sporo główek, czeburaszek.
O, G W ki! A rękawiczki przydadzą mi się.
Jest tam tamty, jakieś pierdoły.
Tamty. Czapeczka. Kurde, no i bajka.
<laughs>
Nie.